No, przepraszam. Siemaneczko, mordeczki. Dziś będziemy nagrywać kupa versus kupa, czyli taka kupa i taka kupa, tylko że mam tada! Tam więcej. Wii. Wii. No to więc na samym początku zostawcie łapę w górę! Żeby być... Nie. Żeby z dzwoneczkiem! Lucky Ricky Mary Firolax. Kupa versus kupa. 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 Kupa, kupa, kupa. I na samym takim z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No to co? Zaczynamy! Woohoo! Widzicie? Ładna kupa, wiecie? Patrzcie. Uuu. Można nawet patrzeć. Patrzcie, widzicie to? Widzicie? Widzicie to? Widzieliście? Taka kupa jest zrobiona przeze mnie. Ładna? Jest trochę jak pasta do zębów. Patrzcie, kupa. Kupa pastowa. Okej, więc wam pokażę wszędzie. I tą czarną też. Trochę jest dziwna, bo ma dziurę. Ty, patrzcie, można oglądać. Patrzcie. To jest kogoś komputer. Komputer. No to odklejamy. No to co? Kolejny versus. Ała. To kto to? Chcecie tego, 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 tego. Czyli tego, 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 tego i tego, i tego. A nie, bo oni już byli. Więc wywalamy.
Czekajcie, wywalę. Mogę wywalić. Okej. Więc ta kupa versus tak. Woohoo! No to pokażę wam na szybko, bo już nie chce mi się tak szybko nagrywać. Patrzcie, ta kupa versus ta kupa. No i co, jeszcze kolejna tu już idzie. Cisza! Okej. Ktoś mi tu przeszkodził. O, i tutaj. Jeszcze ta kupa. No to jeszcze. A nie, to już pokazujemy. Ona jest tak naprawdę zielona, a nie niebieska. I z tą kupą taką mini zieloną. Taka mini zielona, patrzcie. Patrzcie, mini zielona. Widzicie? Tu widać tą kupę. No to tutaj jeszcze ostatnia. Czyli raz, 5, 6, 7. Co? Co? Nie, tak nie ma. A, bo mam 7. Czyli... Oj, przepraszam, że nie nagrywam kup. Tam. Ty, wygląda to jak jakiś tatuaż dziwny. Okej, ten. O, jeszcze nie widzieliście tego. Patrzcie. Czekajcie. Zrobię wam tak. Widzicie? Okej, więc tutaj jeszcze ta kupa. Patrzcie. Wiecie, ile mam? Zgadnijcie. Gdzie tu postawić? Tu. I biała, gdzie jest biała? A tu. Okej. To jest tak, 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 tak. Więc zgadnijcie.
Ja jeszcze raz, tylko muszę odwyjąć, żeby było tak oddzielnie. Max. Tu, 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 tu. No to tak. Liczcie. Okej, jak policzyliście, to koniec odcinka. Kupy was pożegnają, bo one umią gadać, tylko się wstydzą. I tutaj. O, tu jest. Niechcący przygód. Okej. Pożegnajcie się. Pa, pa.
Papa.
Pa, pa. Papa.
Papa.
Papa. Ej, a tam? Tam ta kupa się nie pożegnała.
Pa, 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 pa. Ludzie! Chyba raczej widzowie, papa.
Okej, więc się pożegnali, więc pa, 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 pa. Uuu.